Zapraszamy na kolejny odcinek programu Co słychać w naszym regionie? Z kamerą ponownie odwiedziliśmy Gubin i burmistrza Bartłomieja Bartczaka. W tym przygranicznym mieście dzieje się bardzo dużo. Ten rok ma być rekordowy, jeśli chodzi o inwestycje. Naszą rozmowę rozpoczęliśmy od strefy gospodarczej, gdzie w niedalekiej przyszłości ma powstać nowoczesne centrum magazynowo-logistyczne.
Prace projektowe trwają, są na ukończeniu w zasadzie. Ostatnio byłem w GDDKiA, więc jesteśmy tak naprawdę na kilka tygodni od złożenia już tych końcowych dokumentów. No i później wiadomo, sprawdzenie, no i decyzja. Więc myślę, że w tym roku ruszy budowa zarówno drogi dojazdowej do strefy ekonomicznej, jak i sama budowa fabryki, zakładu produkcyjno, usługowo, logistycznego.
W tym roku ma rozpocząć się również budowa nowego stadionu.
Niestety projektant stadionu umarł. Musieliśmy wynająć kolejne biuro projektowe i w tym momencie jesteśmy w fazie przetargowej. Często jest kilkadziesiąt pytań do samej dokumentacji, więc musieliśmy się posiłkować nowym biurem. No i w tym momencie odpowiadamy, wydłużyliśmy nieco termin składania ofert, na bieżąco analizujemy, jaka jest sytuacja. Mam nadzieję, że pojawi się porządna firma, ale taka, która też nie da jakiejś kosmicznej stawki. Myślę, że mówimy tutaj o kwotach, nie wiem, 15-20 milionów złotych, ale jak będzie jakieś, nie wiem, 100 milionów, to wiadomo, że takiej inwestycji wtedy nie dźwigniemy. Dlatego naprawdę staramy się, robimy wszystko, żeby no, po pierwsze jakościowo wygrała dobra firma, a po drugie, żeby jednak, no, na co nie mamy niestety wpływu, ta cena była jakaś taka w granicach realnych.
W Gubinie już wkrótce zostanie oddany pierwszy blok RTBS z mieszkaniami na wynajem. Miasto ma również swój pomysł na rozwiązanie problemów mieszkaniowych.
Projektujemy swój budynek. Pozyskaliśmy wcześniej pieniądze 3 miliony złotych, być może pozyskamy kolejne miliony złotych, wybudujemy kolejnych kilkanaście lub kilkadziesiąt mieszkań. Zobaczymy w efekcie, jakie będzie zapotrzebowanie na to. Także jeżeli chodzi o mieszkania, chcemy w tym kierunku pójść. Fundusze na to są, teraz tylko przygotowywać dokumentację, projekty i aplikować o kolejne środki. To będą mieszkania z dojściem do własności, ale też z elementem wkładu własnego. Czyli nie będą to mieszkania socjalne, nie będą to komunalne mieszkania, to będą mieszkania, gdzie będzie można je wykupić, natomiast ten czynsz będzie spłacany ratalnie, comiesięcznie, natomiast nie będzie na nikim ciążył kredyt. Kredyt weźmie RTBS bądź nasza spółka SIM, a on w stosunkowo niewielkich ratach będzie spłacany przez najemców, a docelowo jest możliwość wykupienia takiego mieszkania.
Zaplanowane są również inne inwestycje, ale jakże ważne dla mieszkańców Gubina.
Skatepark, pump track, tu 2 miliony, tu 2 miliony, czyli 4 miliony, zieleńce milion, Tak, dużo mniejszych inwestycji, place zabaw kolejne, złożyliśmy też kolejne drogi, powiat składa też wnioski o drogi w Gubinie, gdzie będziemy musieli prawdopodobnie wykonać wodociąg, także też kończymy dokumentację projektową niektórych dróg. Myślę, że dużo będzie inwestycji w tym roku. Myślę, że dla każdego coś. Aktualnie kończymy inwestycje w hali sportowej, także dużo inwestycji. Mimo kryzysu, mimo tego, że środków w budżecie jest coraz mniej, to jednak rozpoczniemy w tym roku inwestycje na kwotę 50 milionów złotych.
Znów wraca temat możliwości leczenia się mieszkańców Gubina w szpitalu w Guben.
Szpital w Guben jest bardzo otwarty na współpracę z Gubinem. Będziemy partnerem tego projektu. W tym transgranicznym ratownictwie medycznym coś drgnęło. Przepisy już dzisiaj są łagodniejsze niż kiedyś, natomiast nam ciągle zależy na tym, żeby jak się komuś coś stanie, to jednak żeby mógł być leczony w szpitalu Guben, czyli w tym najbliższym szpitalu i żeby jednak nie płacił różnicy stawki, jak to dzisiaj jest, tylko żeby te pieniądze pochodziły ze źródeł, nie wiem, może unijnych, rządowych i tak dalej. Więc tutaj będziemy chcieli zrobić taki projekt ze szpitalem w Guben. Szpital w Guben również jest otwarty na to, żeby założyć jakąś strukturę po polskiej stronie. I tutaj rozmowy z NFZ-em będą szły w tym kierunku, czy wtedy NFZ mógłby finansować tego rodzaju leczenie. No zobaczymy, trzeba czasem pionierskie kroki wykonywać, chociażby oczyszczalnia ścieków. Pokazuje to, że jak jest determinacja, to można. No i na niektórych granicach jest to możliwe. Przypomnę, czesko-austriacka granica, czy gdzieś indziej. Widzieliśmy to na własne oczy. Tam z kolei austriacki fundusz pokrywał różnicę, także, a Czesi zamknęli swój szpital. Także wydaje mi się, że docelowo warto byłoby iść w tym kierunku, żeby jednak ten pacjent był najważniejszy. Rozumiem, że jest jakby logikę poszczególnych krajów członkowskich, żeby ten system był szczelny, żeby pieniądze nie wychodziły poza ten system. No ale jednak pamiętajmy, że zdrowie i życie ludzkie jest najważniejsze i zróbmy wszystko, żeby przepisy nadążyły za dynamiką, którą niesie ze sobą życie.